Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już, witam Was w szybkich odpowiedziach. Na podstawie elektroujemności, które znajdziecie na układzie okresowym pierwiastków chemicznych na czerwono. Elektroujemności atomów pierwiastków chemicznych. Ustal rodzaj wiązań chemicznych występujących w substancjach przedstawionych za pomocą wzorów chemicznych. Dobra, to wystarczy poodejmować, ale teraz takie protipy. Gdy mamy dwie takie same rzeczy, czyli jod w postaci cząsteczkowej, azot w postaci cząsteczkowej, wodór w postaci cząsteczkowej, no to to są dwa te same atomy. A na elektroujemności patrzymy, że to jest różnica elektroujemności, no to odejmowanie, tak? Czyli jak mamy ten sam pierwiastek, no to będziemy dwie te same elektroujemności od siebie odejmować, czyli zawsze będzie zero. Zatem jest to tu, tu i tu wiązanie kowalencyjne niespolaryzowane, pisane łącznie. Ok. I mamy jeszcze dwa inne rodzaje wiązań. Mamy wiązanie kowalencyjne spolaryzowane i mamy, ono jest do jeden przecinek siedem i a od jeden przecinek siedem to jest taka granica umowna, mamy wiązania jonowe. No i na to też są sposoby, tak? Patrzymy sobie na M G C L dwa, czyli mamy chlorek magnezu. Chlor to nie metal, magnez to metal, czyli będzie to wiązanie jonowe. Wyjdzie nam powyżej jeden przecinek siedem, a teraz sprawdzamy. Mamy chlor, elektroujemność trzy przecinek zero, magnez jeden przecinek dwa, no to jak sobie odejmiemy, mamy jeden przecinek osiem, czyli jest to wiązanie jonowe. Teraz tu mamy tlen, czyli nie metal, y, sód, czyli metal, więc będzie to wiązanie jonowe. No ale znów sprawdźmy sobie elektroujemność. trzy i pół minus zero przecinek dziewięć otrzymujemy dwa przecinek sześć, czyli więcej niż jeden przecinek siedem. Wiązanie jonowe. Bromek wapnia, brom, nie metal, C A metal, czyli będzie to wiązanie jonowe. Sprawdzamy. dwa przecinek osiem to elektroujemność bromu, minus jeden przecinek zero, no to otrzymujemy jeden przecinek osiem. I teraz tutaj N nie metal, H nie metal, czyli będzie to wiązanie kowalencyjne spolaryzowane, czyli wyjdzie nam poniżej jeden przecinek siedem. Sprawdzamy. N K trzy przecinek zero minus Elektroujemność wodoru dwa przecinek jeden, czyli wychodzi nam zero przecinek dziewięć. Wiązanie mm, kowalencyjne spolaryzowane. Tutaj mamy C, czyli nie metal, H, nie metal. Uwierzcie mi, to będzie wiązanie kowalencyjne spolaryzowane. Li B R. B R to jest nie metal, Li to metal. Chwila na zastanowienie. Tak, to będzie wiązanie jonowe. No ale tak jak mówię, sprawdźmy. Brom dwa przecinek osiem, Li jeden przecinek zero, czyli mamy jeden przecinek osiem. Więcej niż jeden przecinek siedem. O tym już mówiłam, jest to wiązanie kowalencyjne niespolaryzowane, wiązanie kowalencyjne niespolaryzowane. Tutaj mamy znów do czynienia z niemetalem i metalem, więc to będzie wiązanie jonowe. Tlenek mm, baru, czyli mamy niemetal, metal, wiązanie jonowe. I tutaj mamy tlenek litu, czyli niemetal, metal, wiązanie jonowe. No ale jeżeli pani kazałaby Wam bardzo pisać różnicę elektroujemności, no to tu mamy dwa i pół, tu różnica elektroujemności to jest dwa przecinek sześć, a tu jest dwa i pół. W tych oczywiście zero. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.